Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Magdalena Jóźwik, jestem teologiem z Polski. Chciałabym Was bardzo gorąco zaprosić na spotkania dotyczące wiary, dotyczące tego, jak wierzymy w Boga my jako katolicy, dlaczego na przykład Pan Jezus jest obecny w Eucharystii, co to znaczy dla nas i dla naszego zbawienia. Bardzo gorąco zachęcam Was na te spotkania, żebyśmy zastanowili się nad naszą wiarą. Dlaczego? Dlatego, że święty Piotr nas do tego namawia, żebyśmy byli zdolni do uzasadnienia nadziei, która w nas jest, właśnie chociażby przed ludźmi, którzy nie wierzą, którzy nie wiedzą, dlaczego my chodzimy co niedzielę do kościoła, dlaczego Pan Bóg jest jeden w trzech osobach. Zachęcam Was, abyście przyszli, abyśmy porozmawiali, żebyśmy czegoś wspólnie razem się dowiedzieli, wspólnie zastanowili się nad tym, w kogo wierzymy i jak wierzymy, a przede wszystkim, żebyśmy przez te zajęcia wszyscy razem coraz bardziej kochali Pana Boga. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Pierwsze spotkanie 3 i 4 listopada. Pamiętam o Was w modlitwie. Pozdrawiam.